Witam wszystkich bardzo serdecznie. Damian Maciuszek z tej strony. Wiele osób zastanawia się, jak można zarabiać na sporcie, nie będąc do końca profesjonalnym sportowcem. Więc w tym wideo przedstawię Ci trzy sposoby, jak możesz zarabiać dzięki bukmacherce, dzięki typom na sporcie, ale niekoniecznie ogrywając tylko i wyłącznie bukmachera, ale może z nim współpracując, może tworząc społeczności, może jeszcze coś innego. Więc kwestia pierwsza to afiliacja. Afiliacja różnego rodzaju firm bukmacherskich. Ja tym zajmuję się profesjonalnie, z tego czerpię główne dochody. Ile bukmacher płaci za poleconego gracza do siebie? Pomiędzy sto a pięćset złotych. Tak się przyjęło. Oczywiście te kwoty mogą być różne, ale uznajmy, że polscy afilianci mogą zarabiać pomiędzy sto a pięćset złotych. Oczywiście jak ktoś prowadzi mocniejsze YouTube, jest bardziej znanym nazwiskiem, tak, żeby bukmacher wziął go sobie jako ambasadora, no to te kontrakty będą większe, ale ja skupiam się tylko i wyłącznie na afiliacji. Nawet jeśli ty teraz oglądasz to wideo, chciałbyś polecać firmy bukmacherskie i mieć z tego stówkę, no to jestem w stanie ci taką ofertę załatwić. No bo to nie jest dla każdego, trzeba jednak być w branży, trzeba wiedzieć co i jak, więc jak najbardziej możesz pisać. Dane kontaktowe znajdują się poniżej. Druga kwestia, jeśli jesteś typerem, no to możesz nie tylko zarabiać obstawiając u bukmachera, ale przede wszystkim sprzedając różnego rodzaju grupki. Grupki bukmacherskie też się sprzedają. Musicie uważać na Telegramie na wiele skamów, ponieważ jest wielu skamerów, którzy sprzedają te grupki z sygnałami, a koniec końców no one tak naprawdę się nie sprawdzają albo po prostu losowe dają wyniki, losowe mecze, co nie zawsze będą wchodzić. Jednak jeśli masz dobry jelt, jeśli wiesz jak sprzedawać, no to również możesz zarabiać na tych grupkach. No a trzecia, taka najważniejsza opcja, no to ogrywając bukmachera, czyli grając swoje strategie. O strategiach też będzie więcej. Strategia D'Alemberta, różnego rodzaju stawkowanie, o tym też będzie, ale to jest trzecia, najlepsza moim zdaniem też opcja dla każdego. Niekoniecznie budując społeczności, ale właśnie zarabiając na tym, że wygrywacie kupony. Tutaj też polecam mieć konta u wielu buków, ponieważ jeśli jesteście naprawdę bardzo dobrymi graczami, no to możecie dostawać limity. Ja też u wielu bukmacherów jestem zlimitowany, ale bardzo się cieszę, bardzo się cieszę z tego względu, że to świadczy tylko i wyłącznie o mojej skuteczności, więc na dzień dzisiejszy zajmuję się stricte afiliacją. Tak jak mówię, możecie również z tego skorzystać, nawet jeśli macie jakichś kolegów albo mniejsze Instagramy, mniejsze społeczności, no to jestem wam w stanie deale za tą sto, za to sto złotych polecić. Jeśli chodzi o grupki z płatne z typami, możecie z tego korzystać. Nie wiem, czy to jest najlepsza opcja, no bo tak jak mówię, jest w tej kwestii wielu, wielu skamerów, więc lepiej korzystać z afiliacji i z własnego obstawiania. Ale tak, poznaliście trzy, trzy sposoby na zarabianie dzięki bukmacherce. My tutaj sobie zejdziemy, tu w ogóle jest Biblioteka Narodowa w Arabii Saudyjskiej, więc to też warto wiedzieć. Wracamy do hotelu, moi drodzy. Możecie napisać śmiało w komentarzu, z jakich wy sposobów zarabia-, korzystacie, zarabiając właśnie dzięki bukmacherce. Zostawcie również łapkę w górę, jeśli ten filmik was zainteresował. Pamiętajcie o subskrypcji, bo teraz te filmiki się pojawiają dosyć regularnie. Nagrywałem to z ręki, mam nadzieję, że nie będzie jakiegoś dużego wiatru. Ja nazywam się Damian Maciuszek i pamiętajcie, trzeba zarabiać na sporcie, bo warto. Później możecie sobie podróżować i mieć niezależne życie. Czego wam oczywiście życzę. Trzymajcie się, cześć.